Co?
Pot leci.
Nie umarłeś?
Nie, poszedłem spać po prostu, wiesz.
Chłop już nie żyje.
Co się stało?
<laughs> Otworzył szufladę.
Co się stało? <laughs> Piękne.
Knajta wypiłem. No ała! Sick.
Ty gównie, wypierdalaj.
Co jest? A potknąłem się o skórkę banana.
A! Co kurwa to ma być? A Jezu! A!
<laughs> Nie, nie!
No serio?
Powinieneś jej używać tak długo, aż ci się zużyje, tak?
Ała, banan. No co jest drugi banan?
Tu, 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 tu. Słyszysz tego trolla? Trollface'a? Umarłem.
To szmeruj.
Help me!
Andrzej cię goni.
Nie! Co jest? No nie wiem, dobra, nieważne, on przychodzi jakieś piętnaście razy. Oszukana ta gra. Tak, zrobiłem rage quita.
Tak. <laughs>
Nie mogę się ruszyć, czekam aż pójdzie se.
To!
No, Dumbledore.
Ty masz schizofrenię.
<laughs>
W sensie, jeśli światło je, jest czerwone, to przetnij pierwszy kabel. Je... Ech.
siedemdziesiąt D C. I guzik jest, muszę...
Fajnie, że poczekałeś. Jezus, co to było? Janek,
Co?
mam, patrz, to dla ciebie.
Czemu jesteś żółty?
<laughs> A ty czemu jesteś czarny?
E, daj mi kotleta. Daj tylko kotleta. Daj to. Odłóż to, kobieto. Daj tego kotleta. Daj go. Puść. Brrr.
T, T, E, L, E.
A skill, bo ja wpisałem skill i wyskoczył mi jakiś Hindus, który robi poradniki do YouTube'a.
Tak, to na pewno o tego chodzi.
<laughs>
Nie. Wejdź do mnie. Tuku, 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 tuku.
Uh.
Fajnie, że się spotkaliśmy w jednym miejscu.
Coś.
Pokażę ci drogę.
Lol.
Nie, zo... Nie, zostaw mnie.
<laughs> Miałeś przeskoczyć puste pole.
Dobra, nie zesraj się.
<laughs> Nie no, spadłem.
Ha! Odrodziłem się, ha! No to jest nie,
Dobra, teraz autokliker leci.
no to jest nieuczciwe.
Ło, jajko. Donald, przestań mi kraść.
<laughs> No kurwo je...